Wow, wow! Cześć ziomeczki, ja jestem Dawid i w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w kolejną grę pod nazwą Nyan Cat Lost in Space. I jeżeli widzieliście <laughs> Nyan Cata, to powinniście wiedzieć, o czym to jest. Po prostu zgubiony w kosmosie. Grałem w, już, już w tą grę. Pomyślałem, bardzo fajna, bo po prostu jak ją zobaczyłem, to po prostu mój mózg rozwalił się, po prostu nie wiedziałem, co robić, więc postanowiłem zrobić odcinek o tym, więc zaczynamy. Klikamy play, play. Dobra. Fajna muzyczka. Dobra, jak widzicie, jesteście Nyan Catem. Wow! Wow, wow! Dobra, ogarnij. <laughs> Przepraszam, że się tak drą. Drze moja rodzina. Zrobię pauzę. Jezu. O Jezu, nie. <laughs> Zaczynamy level od nowa. Sam tej gry nawet nie obczaiłem. Mimo że grałem. Trzeba uważać właśnie na tamte koty. Kociaki. Nie. Czy to... To mi wyglądało na Oreo jakby. Te Z jakby. I tutaj możecie dostać takie supermoce, jeżeli natraficie się na nie. Czyli na przykład rakieta. I wali takie randomowe słowa. Nie. Co za fail. Próbujemy jeszcze raz. Dobra. Teraz koncentracja. Prowa. Nie no, sorry, że tak nie gadam teraz. Próbuję się skoncentrować, żeby nie skusić tym razem. Co to jest? Oreo. Znowu pauza, ponieważ oczywiście mama mi musiała przerwać. I kontynuujemy z gierką. Jeżeli chcecie tą grę pobrać, to albo będzie w opisie, albo... Nie, no Supermana... O, jest, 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 jest. Jesteśmy Supermanem. Gierka jest nawet na sklepie Play, możecie sobie ją pobrać. A ja teraz próbuję jakoś ocaleć. Próbujemy dobić high score'a. <laughs> Ale po prostu popełniłem wielki błąd. Bo nakręcałem odcinek, ale zapomniałem, że nie mam głosu. Uuu. I energetyk. Ta. Nie.
Czemu? Czemu? Ech. Ziomeczki, robimy jeszcze dwie rundki i kończymy odcinek, bo nie chcę, żeby trwał za długo, albo wiecie. Więc dobra. Koncentracja, koncentracja. Proszę. Próbujemy nie spaść w tej chwili. Mleko, mleko, mleko. Więcej mleka, nie. <laughs> Co? Widzicie, wali wysłownie. Nie. Otwórz drzwi. Dobra. No nie, ja chcę wyjść z tej gry. <laughs> Nie z gry, reklamy. Dobra. Ostatnia runda. Albo nie, w sumie ta i jeszcze jedna, bo chcę wam pokazać drugi level. No, nie, nie, ble. No tam był energetyk. Wow! O, niewidzialny. Co ja wziąłem? Ja nie wiem nawet, jak to się nazywa. Pomocy! O M G lol. Dziękuję, Nayan. To mi trzeba było. O, dobra, przeszło teraz. Koncentracja, nie! Dobra, teraz robimy kolejny level. Jest. Spróbujemy sobie to teraz. Dobra, play. O, i weźmiemy sobie M, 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 M. To. Jeszcze tego nie, nie próbowałem. Uuu! Jezu! Fajny level. <laughs> Jak tu się porusza? O ja! Ja po prostu trzymam teraz ekran dosłownie. <laughs> Jak to wygląda? Toż to wygląda, jakby on nie wiem co wziął. Już nie powiem co. Uuu. Wow. Uuu.
Próbujemy, próbujemy, ziomeczki. Trudna gra. W sumie trudna gra, przyznam. Do tego derpi gra. Dobra, teraz speedujemy. Nie, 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 nie. Uhuhu. O, znowu wybijamy się w kosmos. To chyba nasz nowy high score. Powiem. Chyba tak, bo jeszcze nie doszliśmy tak daleko. I piszcie w komentarzach, czy chcecie kolejne odcinki z... po prostu serię. Właśnie z tej gry. Ja sobie ją zatrzymam, nie będę jej usuwał. A wy piszcie w komentarzach, co o niej myślicie i czy chcecie właśnie więcej odcinków z niej. To może zrobię nawet takie serie. I tak dalej, i tak dalej. O, też zakręciło mi się w głowie przy, przy chwili, dosłownie. Jezu. O, teraz zaraz będzie wybicie. A spróbujemy puścić. Aha, i tak nam sam idzie. Dobra, idziemy. Aha, to pokazuje, gdzie my jesteśmy i gdzie on jest. O Jezu, prześcignął nas. Dobra. Więc to by było tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę i pisać, czy chcecie więcej tych odcinków. A my się widzimy w następnym odcineczku. Siemaneczko, cześć, pa pa.